Witam Cię bardzo serdecznie na kolejnej komunikatywnej lekcji języka niemieckiego. Dzisiejszym tematem będzie opis osoby. Powtórzymy także czasowniki rozdzielnie złożone z ostatniej lekcji oraz nauczymy się czegoś nowego o rodzajnikach w liczbie mnogiej. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych lekcji, subskrybuj mój kanał oraz zostaw łapkę w górę, jeżeli lekcja Ci się spodobała. Zapraszam zatem bardzo serdecznie. Wie siehst du aus? Bist du groß oder klein? Ich bin groß. Und du? Ich bin eher klein. Bist du schlank? Ja, ich bin schlank. Und du? Ich bin eher nicht so schlank. Ich habe einen kleinen Bauch und kurze Beine. Meine Beine sind aber sehr stark. Ich mache viel Sport. Wie sehen deine Haare aus? Meine Haare sind schwarz und lockig. Und wie sind deine Haare? Meine Haare sind blond und glatt. Meistens sind meine Haare kurz. Und wie trägst du deine Haare? Ich trage meine Haare meistens offen. Manchmal trage ich meine Haare auch gebunden. Deine Haare sehen sehr schick aus. Aussehen, wyglądać. Groß, duży, wysoki. Klein, mały. Lang, długi. Kurz, krótki. Stark, silny, dobrze rozbudowany. Schlank, szczupły. Nicht so schlank, nie za szczupły. Eher, raczej. Viel Sport machen, uprawiać dużo sportu. Aussehen to jest czasownik rozdzielnie złożony. O nim za chwilkę powiem jeszcze więcej. Groß, w tym słówku o jest długie, czyli groß, a nie gross. Klein, lang, kurz, stark, schlank, nicht so schlank. Używam właśnie często tego nicht so, czyli nie za bardzo. To już było też w poprzednich lekcjach. Mogę na przykład powiedzieć ich lese gerne, czyli ja chętnie czytam, albo mogę powiedzieć ich lese nicht so gerne, czyli nie za chętnie czytam. I tutaj to nicht so pojawia się także przy przymiotnikach, czyli nicht so schlank, nie za szczupły. Eher oznacza raczej. I też możemy ten, to słówko kombinować z innymi przymiotnikami, na przykład eher groß, raczej wysoki, eher klein, raczej niski, eher kurz, raczej krótki czy krótkie i tak dalej. Viel Sport machen, uprawiać dużo sportu. Tu chyba jest wszystko, i jest długie, ponieważ, ponieważ jest I E, czyli viel, a nie phil.
Ein Bauch, der Bauch, to jest brzuch. Einen kleinen Bauch haben, mieć mały brzuszek. Ein Bein, das Bein, noga. Beine, die Beine, nogi. Meine Beine, moje nogi. Kurze Beine haben, mieć krótkie nogi. Ein Haar, das Haar, włos. Haare, die Haare, to są włosy. Ich trage meine Haare offen, noszę moje włosy otwarte, czyli rozpuszczone. Ich trage meine Haare gebunden, noszę moje włosy spięte. Meistens oznacza najczęściej, manchmal czasami. I teraz kilka przymiotników do opisu włosów czy fryzury. Kurz, krótki, czy krótkie, w sensie włosy. Lang, długi, długie. Schwarz, czarny, czarne. Blond, blond. Glatt, gładki. Lockig, kręcone. Offen, rozpuszczone. Gebunden, spięte. Schick, elegancko, ładnie. Przejdźmy teraz do czasownika aussehen, wyglądać. E, może już zauważyliście, że składa się z dwóch części, tego przedrostka aus i czasownika sehen, który jest już znany z poprzednich lekcji. Sehen oznacza oglądać, widzieć. Jeżeli, to, jeżeli ten czasownik połączymy z tym przedrostkiem aus, oznacza wtedy y, wyglądać. Wie siehst du aus? Czyli jak wyglądasz, jaki jest twój wygląd? Ich sehe sehr sportlich aus, czyli mam bardzo sportowy wygląd, czyli jakby dużo trenuję. Wie sehen deine Haare aus? Jak wyglądają twoje włosy? Meine Haare sehen sehr schick aus. Czyli moje włosy wyglądają bardzo elegancko. I zauważcie, to co znacie z poprzedniej lekcji, aus, to ten przedrostek aus zawsze wędruje na koniec, nieważne ile słówek czy części zdania stoi właśnie stoją pomiędzy. Warto także uzupełnić, że ten czasownik aussehen dopasowywuje się do osoby, tak jak zresztą wszystkie inne czasowniki, czyli w pierwszym pytaniu wie siehst du aus, czyli du, ty, końcówka st, czyli wie siehst du aus. Ich sehe, o, oczywiście końcówka odpowiednia do ich, sehe sehr sportlich aus. I w drugim pytaniu chodzi o nasze włosy, to jest liczba mnoga, czyli musimy także dopasować końcówkę liczba mnoga trzecia osoba. Wie sehen deine Haare aus? Meine Haare sehen sehr schick aus.
I dzisiaj chciałbym także jeszcze um, poruszyć ten temat rodzajnika, czyli jakby go trochę rozbudować. W jednej z poprzedniej lekcji mieliśmy rodzajnik w liczbie pojedynczej. Tutaj krótkie przypomnienie. Rodzajnik nieokreślony to jest ein, eine, ein oraz y, określony der, die, das. I ten rodzajnik mamy w nominatywie, czyli wykonawca czynności, a także w akuzatyw, czyli to jest jakby ten, ten obiekt, czyli to, co, to lub ktoś, y, który po prostu jest jakby bierze jakby pasywny udział w naszej czynności. I jedyna różnica jest właśnie, jeżeli chodzi o akuzatyw, to jedyna różnica jest w tym rodzajniku der albo ein, ponieważ tam się zmienia końcówka z der na den i z ein na einen. Jeżeli chcecie o tym dowiedzieć się więcej, to zapraszam do jednej z moich poprzednich lekcji. Tutaj krótkie zdanie. Ich habe einen Bauch, czyli mam brzuch. To zdanie jest oczywiście trochę takie nienaturalne, ale jeżeli wspominam pierwszy raz tą część ciała, no to używam rodzajnika nieokreślonego. I teraz mogę mój brzuch opisać. Der Bauch ist klein, czyli ten brzuch jest mały, albo co jest bardziej naturalne, mówię oczywiście o moich częściach ciała, czyli mogę powiedzieć mein. Mein Bauch ist klein, czyli mój brzuch jest mały. I dzisiaj ta nowa część, czyli liczba mnoga. Wiele części ciała jest w liczbie mnogiej, tak na przykład włosy, uszy, oczy, ręce, nogi i tak dalej. I tutaj widzimy, jeżeli chodzi o rodzaj nieokreślony, to tego rodzajnika nie ma w liczbie mnogiej w języku niemieckim, czyli po prostu pomijamy rodzajnik i mówimy jakby od razu to słówko, tak tutaj w tym pierwszym zdaniu, ich habe Haare, czyli mam włosy. I jeżeli chcemy te włosy opisać, to także nie dodajemy żadnego rodzajnika. Jedynym wyjątkiem jest to, że dodajemy końcówkę e, ponieważ tak jak widzicie w rodzajniku określonym, w tym die, on się kończy na e, czyli końcówka musi być też podobna w tym słówku opisującym. Ich habe kurze Haare. Ich habe kurze und lockige Haare. Czyli jeżeli pierwszy raz wspominam temat moich włosów. Jeżeli chcę jeszcze y, trochę uzupełnić o moich włosach, to wtedy muszę zmienić na rodzajnik określony, ponieważ już coś na ten temat wspomniałem, czyli już chodzi o, konkretnie o moje włosy, a nie kogoś innego. Die Haare trage ich gebunden, albo też mogę powiedzieć właśnie meine, meine Haare trage ich gebunden. Czyli jak widzicie tutaj w liczbie mnogiej dominuje ta końcówka e, czyli kurze Haare, kurze und lockige Haare, die Haare, meine Haare i tak dalej.
I teraz ostatnia część komunikatywna. Zapraszam do y, posłuchania, a potem do powtarzania. Wie siehst du aus? Ich bin groß und schlank. Wie sehen deine Haare aus? Meine Haare sind glatt und kurz. Wie trägst du deine Haare? Ich trage meine Haare offen. Machst du viel Sport? Ja, ich mache viel Sport. Nein, ich mache nicht so viel Sport. I teraz powtarzajcie i uzupełniajcie własnymi słowami, odpowiedziami. Wie siehst du aus? Ich bin. Wie sehen deine Haare aus? Meine Haare sind. Wie trägst du deine Haare? Ich trage meine Haare. Machst du viel Sport? Ja, ich mache viel Sport. Nein, ich mache nicht so viel Sport. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszą lekcję. Mam nadzieję, że zrobiliście kolejny krok w nauce języka niemieckiego. Zastanów się po dzisiejszej lekcji, co nowego umiesz powiedzieć. Zapraszam do następnej lekcji.